Przyszedłem przesłuchać więźnia. Otwieraj.
Ten bard coś wie. Obserwujcie go i złapcie. Tylko po cichu. Nie potrzebujemy tłumu gapiów.
Podróżujesz od małego, tak? Oprócz tego chyba lubisz być ścigany, co? Lubisz czasami popełnić jakieś przestępstwo. Co zrobiłeś? Okradłeś kogoś? Pobiłeś? A może zabiłeś? Nic nie odpowiesz?
To jest bardziej skomplikowane, niż myślisz.
Przestań! Nawet nie umiesz się przyznać. Opuść to miejsce jak najszybciej, bo tamci nie szukają cię po to, żeby napić się z tobą piwa. I nigdy nie wchodź mi w drogę. Nie chcę cię widzieć, a to, że cię nie wydałem, możesz potraktować jako spłatę długu za twoją pomoc.
Grajku!
Słucham?
Chciałem jeszcze raz spytać o poszukiwanego.
Już mówiłem, że nic o nim nie wiem.
Nie wydaje mi się.
Nie wiem, czy ten magazyn portowy to dobre miejsce na przesłuchiwanie. Powinniśmy wziąć tego barda do jakiegoś lasu albo jaskini. Tam chociaż nikt by go nie usłyszał.
<laughs> Nie my tu dowodzimy.
Dobra, chodź o to piwo i wracamy.
Nie zależy ci na palcach? Mnie się wydaje, że przydałyby ci się do grania.
Mów, gdzie on jest.
Jestem tutaj.
No proszę. Owca sama przyszła do jamy wilka.
Wypuść go, Kazmir! To sprawa między mną a tobą!
Kończmy to!
Masz rację. Kończmy to. Zostawię cię przy życiu tylko po to, żebyś przekazał Cedricowi wiadomość. Jestem niewinny. Cholera!
Schowaj to! Chodźcie za mną, szybko!
Za nimi, idioci!
Nie mamy zbyt wiele czasu, ale znam miejsce, gdzie chociaż przez chwilę będziemy bezpieczni. Są stąd dwa wyjścia. Jedno przez noclegownię, a drugie to, gdzie weszliśmy. Tamci będą próbowali dostać się właśnie tamtędy. My wyjdziemy drugim wyjściem i dojdziemy na zatokę. Tam czekają na nas łodzie, którymi odpłyniemy na Juran.
Jesteś pewny, że chcesz z nami płynąć?
Jestem pewny, tutaj nic mnie nie trzyma.
Co ty robisz?
To on! To on mnie pobił i okradł!
Ale teraz nam pomógł! Uspokój się!
Zasraniec.
Przestań! Chcesz zemsty? Mszczą się słabi. A gdyby nie on, to zapewne teraz siedzielibyśmy w lochu.
Nie zapominaj, że to ty mnie w to wszystko wpakowałeś. Radźcie sobie sami. Ja się stąd wynoszę.
Nie możesz, będą cię ścigać.
Martw się lepiej o siebie.
Przedostali się! Musimy spadać!
Za mną!
Idźcie!
A co z tobą?
Zatrzymam ich. Poza tym ktoś musi zająć się gildią. Biegnijcie!
Za nimi! Odpływają!